Szczęść Boże, serdecznie witamy Państwa na kolejnej konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Po mojej prawej stronie pan poseł Grzegorz Braun oraz po drugiej stronie Paweł Wołoszczuk, wicedyrektor Biura Koła Poselskiego Konfederacja. Ja się nazywam Marta Czech, jestem rzecznikiem prasowym partii. Szanowni Państwo, nie jest żadnym novum ani tajemnicą wieloletni i wciąż pogłębiający się kryzys gospodarczy nie tylko w Europie, ale szczególnie w Polsce. Patrzymy na ojczyznę przede wszystkim. Fiskalizm, czyli nieustanne mnożenie czy podwyższanie już istniejących podatków, które gnębią nie tylko pracodawców, przedsiębiorców, ale także tak zwanych zwykłych pracowników, to codzienność w Polsce. I przy takiej okazji warto wspominać również o istotnych kwestiach, które nie są poruszane często w mainstreamie oficjalnie, natomiast my mówimy o nich wielokrotnie, czyli o tak zwanych podatkach ukrytych, tych najbardziej niegodziwych, najbardziej podstępnych, a mamy takie przynajmniej dwa, mianowicie inflację, która w Polsce wynosi już oficjalnie ponad 15%, a nieoficjalnie dużo, dużo więcej. Tu Milton Friedman słusznie argumentuje niegodziwość tej formy podatku. Mówi, że jest to podatek o tyle niegodziwy, że jest nakładany i może być nakładany bez ustawy przez rządzących, na co rządzący w Polsce korzystają na potęgę. Drugi taki niegodziwy podatek jest to dług publiczny, o którym wspominaliśmy na przestrzeni ostatnich tygodni wielokrotnie. I tu z kolei trafnie sytuację diagnozuje Centrum Adama Smitha, które oficjalnie podaje, że dług publiczny jest to forma podatku rozłożona na raty, płacona zarówno przez obecne pokolenia, jak i te przyszłe, nienarodzone. I tak z jednej strony mamy tą biurokratyczną, podatkową, niegodziwą machinę fiskalizmu, a z drugiej strony mamy rząd, który nie ma, bez ogródek potrafi sobie dosypywać, nazwijmy to kolokwialnie, ale dosyć dosadnie, bo tak trzeba, do koryta. I warto przytoczyć tu fakty, które mamy na podstawie odpowiedzi na jedną z interpelacji pewnej pani posłanki. Są to dane z pierwszej ręki, z CIR-u, z Centrum Informacji Rządowej i zawierają one dane na temat rozrostu biurokracji rządowej na przestrzeni ostatnich 7 lat od 2015 roku. I tak w Ministerstwie Finansów od 2015 roku liczba pracowników wzrosła o prawie 30%, a wydatki na pensje niemal podwoiły się. Z kolei w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego wzrost zatrudnienia od 2015 roku wynosi prawie 1/4, natomiast płace wynoszą, wzrost płac to jest rząd 80% na przestrzeni ostatnich 7 lat. Znacznie zatrudnienie zwiększyły też ministerstwa, takie jak Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, a także znienawidzone przez Polaków na przestrzeni ostatnich 2 lat Ministerstwo Zdrowia, a raczej Ministerstwo Choroby i Nagłej Śmierci. Tu wzrost pracowników nastąpił znacznie, bo o prawie setkę, czyli o 15% w stosunku do 2015 roku, a koszty płac wzrosły o 55%. Po więcej, po resztę, no to są liczby, które można cytować w nieskończoność. Zapraszamy do Centrum Informacji Rządowej, które takie rzeczy opublikowało. Natomiast jeszcze zamykając wszystko klamrą i podsumowując swoją wypowiedź, dodam jeszcze oprócz inflacji, długu publicznego trzeci niesprawiedliwy i ukryty podatek, może trzeba go nazwać podatkiem korytowym, na który składamy się wszyscy, a który utrzymuje urzędniczą kastę pasożytniczą, której efekty pracy są opłakane. Zapraszam Pawła Wołoszczuka.
Szanowni Państwo, cytując klasyk pani premier Beaty Szydło, przez ostatnie 7 lat Polki i Polacy byli świadkami rozrostu ogromnych programów socjalnych, a także dociskania klina podatkowego dla przedsiębiorców, dla tych, którzy utrzymują to państwo. Rozrost kolejnych programów socjalnych wiąże się oczywiście z zatrudnianiem kolejnych urzędników, a więc i ze wzrostem wydatków budżetu państwa. My jako ideowa prawica chcemy wzywać do tego, aby polskie państwo było sprawne, a administracja była dobra i mogła obsługiwać państwo, ale w granicach rozsądku. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy u władzy pozostaje zjednoczona łże prawica. Ona to bowiem niestety z pełną aprobatą de facto ze strony totalnej opozycji rozbudowuje z coraz większą inwencją administrację, biurokrację, czego poza wspomnianymi tutaj przykładami dowodem będzie, dowodem naprawdę dość spektakularnym, utworzenie całkiem nowego resortu na potrzeby wyborcze. Oto przecież w ostatnich tygodniach, po to, żeby dokupić parę, ledwie parę głosów w Sejmie, stworzono całkiem nowe ministerstwo. Ministerstwo, które my ironicznie nazywamy Ministerstwem Dobroludzizmu, ponieważ jego misja jest bliżej nieokreślona, ma to ministerstwo robić dobrze różnym ludziom, ze szczególnym uwzględnieniem przesiedleńców, wcześniej, jak się okazuje, nieściśle, nieprecyzyjnie zwanych uchodźcami wojennymi. Otóż ci przesiedleńcy są już tak nazywani nawet na takim forum jak szczyt NATO madrycki i my nie bójmy się używać tego słowa. Otóż pani poseł Ścigaj zakończyła chyba już ostatecznie romantyczny, że tak powiem, okres w swojej karierze politycznej.
Stanęła mocno na ziemi, rozejrzała się dookoła siebie, zobaczyła, że do końca tej kadencji, być może ostatniej kadencji parlamentarnej w jej karierze, zostało już niewiele miesięcy, no i przystała na propozycję, jaką okazało się stworzenie dla niej nowego ministerstwa, o co nie pytano Sejmu, nie pytano Wysokiej Izby, czy aprobuje taką bądź co bądź poważną zmianę w strukturze Rady Ministrów. Oczywiście Rada Ministrów może tam premier układać sobie swoich podwładnych, jak uważa to za stosowne, no ale charakterystyczne, że to rozdymanie biurokracji na poziomie ministerialnym, na poziomie rządowym nikogo już specjalnie nie dziwi, że wiadomo, że to jest biurokracja, administracja, resorty nie po to, żeby rozwiązywać problemy, ale częstokroć po to, na to wygląda, żeby je tworzyć, po to, żeby ich rozwiązywaniem mogli zająć się wysokopłatni urzędnicy państwowi. I taki jest stosunek aktualnej władzy do waszych pieniędzy, szanowni rodacy. Taki jest stosunek tej władzy do waszej pracy, waszego trudu, waszej wolności, bo przecież problem z rozwiązywaniem problemów bytowych, elementarnych rzutuje bezpośrednio na zakres naszej wolności. Demokracja demokracją, ale tak naprawdę biurokracja rządzi, rząd się wyżywi, podczas gdy wy, szanowni państwo, jesteście stawiani wobec propozycji nie do odrzucenia, propozycji zaciskania pasa, redukowania budżetów rodzinnych i redukowania zatem planów rodzinnych do rozmiaru tych kurczących się pod wpływem inflacji i innych podatków jawnych i ukrytych budżetów. KonfederacjaKoronyPolskiej potępia te praktyki. KonfederacjaKoronyPolskiej potępia fiskalizm, biurokratyzm, potępia zatem tak bezczelną formę przekupstwa politycznego, jaką jest kreowanie nowych ministerstw po to, żeby zabezpieczyć, miejmy nadzieję, jednak przejściową i zmierzającą ku swemu schyłkowi dominację zjednoczonej łże prawicy w tym Sejmie. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania?
Nie widzimy, nie słyszymy. Z Panem Bogiem.